W piątek 7 listopada zapraszamy na serwis informacyjny Krośnieńskich Wydarzeń. W tym tygodniu powiemy m.in. o tym, co działo się podczas i po debacie pod nazwą Kiedy będziemy bezpieczni, która odbyła się w Osiecznicy, o nowym logo powiatu krośnieńskiego, a także zapowiemy wernisaż nowej wystawy w Zamku Piastowskim czy akcję organizowaną przez Ośrodek Pomocy Społecznej w Krośnie Odrzańskim. Zapraszamy. Kiedy będziemy bezpieczni? Na to pytanie próbowano znaleźć odpowiedź w Osiecznicy podczas organizowanej przez Stowarzyszenie 515 km Odry i Zrzeszenie Gmin Województwa Lubuskiego seminarium o gotowości na kryzys wodny.
Odra uczy nas, że woda nie zna granic, ani gmin, ani stanowisk. Dziś porozmawiamy o tym, co tak naprawdę daje nam bezpieczeństwo.
Miejsce debaty nie było przypadkowe, o czym przypomniał burmistrz Krosna Odrzańskiego.
Znajdujemy się w miejscowości Osiecznica, która najbardziej ucierpiała w województwie lubuskim, ponieważ było tutaj zalanych łącznie ponad 200 budynków. Stąd miejsce też nie wybrane przypadkowo. Musimy rozmawiać o tym, jakie są zagrożenia, jeśli chodzi o rzekę Odrę, ale też jakie rzeka daje nam szansę.
Podczas debaty szukano rozwiązań, jak radzić sobie z kryzysami, co daje nam bezpieczeństwo i jakie szanse czy zagrożenia daje nam rzeka. Eksperci z różnych dziedzin mieli sporo do powiedzenia.
Najistotniejszą rzeczą dla mnie jest to, przy w ogóle organizacji tego typu rzeczy, i tak uważam, jest przygotowanie się do rozmaitych kryzysów jeszcze za czasów pokoju, kolokwialnie rzecz biorąc, tak? My mamy na to czas. Niestety często jest tak, że i w ogóle tendencja jest taka, że wypieramy od siebie to, że może się coś zadzieć. I to nie jest tylko kwestia zalania wodą, niedoboru wody, ale kwestia wielu, wielu, wielu innych rzeczy.
Rzeki między innymi są fantastycznymi regulatorami obiegu wody w przyrodzie i właśnie przez to, że one wylewają swoje wody w czasie powodzi na doliny, to one nie tylko w ten sposób pozwalają odtwarzać zasoby wodne w dolinach, ale też przez to się również oczyszczają.
Awaryjne źródła wody no muszą nam dać możliwość zaopatrzenia tego minimum. To minimum to około 2 litry na mieszkańca, tak mówi normatyw, mówimy o awaryjnym zaopatrzeniu. Oczywiście to jest takie minimum do funkcjonowania, nie da się zbyt długo na tym minimum przetrwać.
U nas w Letnicy natomiast my borykamy się najczęściej z brakiem wody lub podtopieniami. Letnica położona jest z góry. Bardzo duże różnice są w poziomów w naszej miejscowości i góra Letnicy w okresach ciepłych, w sezonie letnim mieszkańcy tam cierpią permanentnie na brak wody, zupełnie woda im z kranu często nie leci. Dół Letnicy, nie ma tego problemu, natomiast w różnych innych sezonach cierpimy na po prostu podtopienia.
O tym, jak powódź wyglądała w gminie Wołów, opowiadał m.in. obecny burmistrz tamtej gminy, kiedy w 1997 roku pękły wały.
To, co się działo wówczas, łódka, ten tragizm ludzki, ja pamiętam do dzisiaj. To są miejscowości nadodrzańskie, tam generalnie mieszkańcy zmagają się i z komarami, naprawdę i ziemia jest licha. I powiem tak, oni rzadko kiedy wybrzydzali, ale wówczas ja pamiętam, co się stało. Jak ten biedny nasz burmistrz, notabene go pozbawiłem burmistrza, ile on oberwał zupełnie niesłusznie, to po prostu ja tą lekcję zapamiętałem.
To był zaledwie fragment całego wydarzenia. Równie ciekawie było po konferencji, ale już w terenie. Sposoby na budowę prostych filtrów do wody, szybkie, ale spokojne reagowanie na kryzys, nocny przemarsz przez las czy nauka rozpoznania skażenia wody. To była część praktyczna, która wzbudziła spore zainteresowanie. Tuż po serwisie zapraszamy na pełną relację z debaty pod tytułem Kiedy będziemy bezpieczni? Wydarzenie realizowane zostało w ramach projektu Stowarzyszenie 515 inicjuje budowanie odporności lokalnej wobec kryzysu wodnego w gminie Krosno Odrzańskie, sfinansowane ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wsparcia Organizacji Pozarządowych Moc Małych Społeczność.
A my w takim razie prezentujemy, drodzy Państwo, nowe logo powiatu krośnieńskiego.
Tak prezentuje się nowe logo powiatu krośnieńskiego, które poznaliśmy podczas konferencji wdrażającej strategię promocji turystycznej partnerskich powiatów krośnieńskiego i Sprewa-Nysa w ramach projektu Powiat z marką. To nowy krok w jakości przekazu oferowany przez powiat. Znaków i symboli, które można znaleźć w logo, jest wiele.
Inspiracją do tworzenia logotypu były trzy rzeki na terenie powiatu krośnieńskiego, czyli Bóbr, Odra i Nysa, które od zawsze kształtowały nasz krajobraz. Znajdziecie je Państwo w tych oto trzech falach.
Przejdę dalej. Te fale tworzą płynny, nowoczesny znak przypominający kiść winorośli. Mam nadzieję, że widzicie to Państwo. A to jest z kolei nawiązaniem do odradzających się tradycji winiarskich na terenie naszego powiatu, bo te winnice są już również w mieście Gubin, z czego się bardzo cieszymy. Ogonek ułożony jest w literkę P, jak powiat. Trzy zielone kółeczka, które widzicie Państwo w głębi, symbolizują bąbelki wina musującego, ale również, co mnie bardzo cieszy, odzwierciedlają położenie na mapie Krosna Odrzańskiego, Gubina i powiatu Spree-Neisse.
Nowe logo to nie wszystko. Powiat stawia na rozwój turystyki w regionie, wspólnie z ekspertami, którzy przedstawili główne założenia strategii.
Marzy nam się, żeby ten mariaż tego wspaniałego krośnieńskiego klimatu, kultury, natury, ale także wina oraz Spreewaldu, który jest wpisany na światową listę dziedzictwa UNESCO, był wspólną drogą na wiele kolejnych inicjatyw, projektów i lat.
Autorem nowego logotypu był natomiast Artur Ławecki.
Logotyp to nie tylko po prostu znak graficzny, ale to też historia, która mu towarzyszy. I to jest naprawdę piękne, bo za znakiem graficznym zawsze stoi jakaś osoba albo zespół ludzi. I to jest coś, co właśnie wyróżnia mocno perspektywę, z jakiej patrzymy na logotyp.
Nowości jest jeszcze więcej, ale o tym po serwisie. Pełna relacja z konferencji tuż po serwisie informacyjnym i na naszym kanale YouTube. Cmentarz pełen ludzi, pełen zniczy i kwiatów. Tak na początku listopada prezentują się setki cmentarzy w całej Polsce. W tym także cmentarz komunalny w Krośnie Odrzańskim. W związku z uroczystościami Wszystkich Świętych ludzie nie zapominają o bliskich i tych, którzy byli ważni dla społeczeństwa. Tak jak rok temu burmistrz wspólnie z sekretarz gminy i przewodniczącym Rady Miejskiej odwiedzili groby honorowych obywateli miasta Krosna Odrzańskiego. 1 listopada to data pełna zadumy i wspomnień po tych, których już z nami nie ma. Niejedna osoba zapaliła w tym roku symboliczny znicz na grobie bliskiej lub dalszej rodziny czy znajomych. Podobnie jak w latach ubiegłych, okolice cmentarza patrolowała także policja, dbając o bezpieczeństwo. Nie zabrakło także tradycyjnej mszy polowej.
Dzisiejsza uroczystość obudzi w nas potrzebę pełnego zawierzenia się Maryi, Królowej Wszystkich Świętych. Gorliwej modlitwy za przyczyną wszystkich świętych, aby wstawiali się za nami u Boga Ojca naszego, aby wypraszali nam łaski i pomoc w drodze do naszej świętości. Módlmy się także gorąco za wszystkich naszych bliskich zmarłych, za tych, którzy poprzedzili nas do wiecznej Ojczyzny, za którymi każdego dnia tęsknimy.
A czy wy odwiedziliście w tym roku cmentarz, niekoniecznie w samym Krośnie Odrzańskim? Czy może takie wizyty przeprowadzacie regularnie, nie tylko z okazji początku listopada? Cały czas w gminie Krosno Odrzańskie trwa rok tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego na pierwszego króla Polski. To okazja do występów, lekcji historii, spotkań, wycieczek i innych ciekawych wydarzeń organizowanych właśnie w tym kierunku. Śladami Bolesława Chrobrego to spotkanie w mediatece było prawdziwą lekcją historii. Najpierw za sprawą pana Tomasza Struka i jego prezentacji, a następnie dyskusji z udziałem m.in. honorowych obywateli miasta Krosno Odrzańskie, pani Kazimiery Potockiej oraz pana Jerzego Szymczaka.
Jak mamy tutaj portret namalowany przez Matejkę, to Matejko powiedział, że chciał właśnie w tym portrecie pokazać taką srogość, taką energię, taki nerwus z niego po prostu był i być może, że te geny gdzieś tych polskich jeszcze w ludziach zostały.
Do spotkania z historią szerzej powrócimy w przyszłym tygodniu. O tym, jak świętować takie rocznice, najlepiej wiedzą dzieci. Zajrzeliśmy więc do przedszkola numer 4 i oddziałów przedszkola w Krośnie Odrzańskim.
Jeszcze raz wielkie brawa dla
Tak wyglądał pokaz mody królewskiej, podczas którego najmłodsi mieszkańcy Krosna Odrzańskiego przenieśli się w czasy dawnych władców. Kreatywne stroje rodem z przeszłości zachwyciły każdego. To był doskonały przykład nauki historii przez zabawę. Jeszcze na moment wracamy wspomnieniami do października i miesiąca, który poświęcony jest seniorom. Byliśmy w Osiecznicy, gdzie co roku sołectwo organizuje bal dla starszych mieszkańców. W tym roku było wyjątkowo muzycznie.
Osiecznica może być przykładem dla pozostałych sołectw, jak organizować tego typu wydarzenia.
I dziękuję Wam, drodzy seniorzy, że zjawiliście się, przyjęliście zaproszenie i chcecie się z nami po prostu wspólnie pobawić.
Po raz kolejny kilkudziesięciu seniorów bawiło się wspólnie w świetlicy wiejskiej, podkreślając, że wiek to tylko liczba.
Każdy rok naszego życia, tak właściwie mamy w tej chwili wiek idealny. Dlaczego? Bo każdy rok naszego życia jest wyjątkowy i niepowtarzalny i dlatego, że możemy go przeżyć tylko raz, każdy rok. Więc nie martwmy się tym, że się starzejemy, bo to jest przywilej dostępny nie dla wszystkich.
Gości specjalnych także i w tym roku nie zabrakło.
Mam takie wrażenie, że Państwo z roku na rok rozkwitacie, że Państwo realizujecie coraz więcej swoich pasji, że Państwo tryskacie energią. Jak widać też na przykładzie pani Ani, podejmujecie się nowych wyzwań.
Lubię bardzo cytat ze świętej pamięci już aktora Jana Nowickiego, który będąc w wieku senioralnym powiedział, że młodość jest przereklamowana. I patrząc po tym, jak bawią się nasi seniorzy, muszę powiedzieć, że ma rację.
Cieszę się bardzo, że jestem wśród Państwa. Cieszę się bardzo, że ten Dzień Seniora jest kontynuowany, bo pamiętam, że ten dzień zapoczątkował, czy obchody tego dnia zapoczątkował świętej pamięci Stasiu Nowicki, potem kolejny sołtys to kontynuował i cieszę się, że Paweł tą pałeczkę przejął i ten Dzień Seniora jest dalej organizowany.
A czy wy korzystaliście w październiku z imprez organizowanych dla i na rzecz seniorów? Koniecznie zapiszcie datę 19 listopada o godzinie 18. Ośrodek Pomocy Społecznej w Krośnie Odrzańskim zaprasza do włączenia się w ogólnopolską akcję Dzieciństwo bez przemocy, zapoczątkowaną przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę. Właśnie w środę 19 listopada kierownictwo i pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej będą czekać na Was przed budynkiem ośrodka na Placu Unii Europejskiej, by wspólnie zapalić czerwone światło w akcie poparcia akcji. Pracownicy Krośnieńskiego Ośrodka Pomocy Społecznej już teraz odwiedzają lokalne instytucje oraz placówki edukacyjne, zachęcając do udziału w tym wydarzeniu. My także zachęcamy. W środę 19 listopada bądźcie gotowi o godzinie 18. Wspólnie stwórzmy napis Stop przemocy, który widoczny będzie z drona. Zabierzcie ze sobą latarki i znajomych. Takiej wystawy w Krośnie Odrzańskim jeszcze nie było. W Centrum Artystyczno-Kulturalnym Zamek zobaczymy wyjątkową wystawę fotografii Zdzisława Beksińskiego.
Kim był ten niezwykły artysta? Jako młody artysta zajmował się fotografią, wygrywając szereg konkursów międzynarodowych. Dziś Beksiński jest rzadziej kojarzony z czarno-białymi zdjęciami, jednak to właśnie od nich zaczął swoją karierę. I właśnie fotografię Beksińskiego będzie można zobaczyć w Zamku Piastowskim. Będą to zarówno czarno-białe zdjęcia z lat 50. i 60., czyli z wczesnego okresu twórczości, jak i fotomontaże komputerowe z ostatniej dekady twórczości artysty, z którym pożegnaliśmy się w 2005 roku. Wernisaż odbędzie się w środę 12 listopada o godzinie 17 w Zamku Piastowskim, a cała wystawa będzie dostępna do 25 stycznia 2026 roku. Kolejna tura wyróżniających się młodych sportowców z nagrodami od burmistrza Krosna Odrzańskiego. Tym razem w Urzędzie Miasta w Krośnie Odrzańskim pojawili się m.in. lekkoatleci, karatecy czy tancerze, którzy w ostatnim czasie osiągali bardzo dobre wyniki w swoich konkurencjach. Nie przeszło to niezauważenie, a sukces i ciężka praca po raz kolejny zostały docenione.
Jest to też forma do tego, żeby zmotywować młodych zawodników i do tego, żeby wiedzieli, że ktoś dostrzega sukcesy i też trzymamy za Was kciuki, kibicujemy, żebyście dalej trenowali, dalej polepszali swoje osiągnięcia i dalej byli zmotywowani do tego, żeby uprawiać dyscyplinę, w której jesteście najlepsi.
Krosno Odrzańskie sportem stoi, co udowodniliśmy już w ubiegłym tygodniu, pokazując poprzednie grupy sportowców. Sukcesy osiągane przez młodzież motywują kolejnych młodych sportowców do pracy nad sobą. Ważne jest jednak wsparcie, zarówno te ze strony rodziców, trenerów czy władz gminy. Bo sukces sportowców to także sukces trenerów.
Tylko to jest zawsze sztab, klub, tak, że to jest sukces i sportowca, to jest też praca oczywiście trenera, nie powiem, że nie, to jest też współpraca z rodzicami, rodzinami, ze sponsorami i również jak już tu jesteśmy, chciałbym podziękować gminie za tegoroczne wsparcie, bo też dużo nam to pomogło.
Wyróżnionym sportowcom gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów. Sprawdzamy, co ciekawego będzie działo się w sporcie w najbliższy weekend. Zaczynamy od siatkarzy, którzy 8 listopada o godzinie 15 na wyjeździe zagrają z zespołem UKS Żak Krzeszyce. Po trzech meczach siatkarze SKS Tęczy Krosno Odrzańskie są na czele tabeli. Do tej pory nie zanotowali jeszcze porażki w trzeciej lidze. W piłkarskiej klasie okręgowej przedostatnia kolejka rundy jesiennej. W sobotę 8 listopada o godzinie 13:30 Pogoń Wężyska zagra u siebie z Unią Kunice Żary. To będzie ostatni domowy pojedynek piłkarzy z Wężysk na własnym boisku tej jesieni.
Natomiast dzień później, w niedzielę 9 listopada o godzinie 14 MKS Tęcza Homanit Krosno Odrzańskie podejmie u siebie zespół Kargowia Kargowa.